Witam, witam. Kończą się gargulce, za chwilę zaczyna się mityczny tytan, więc w tym filmie wrzucę jedno i drugie. E, Miałem nagrać, jak gram e, powrót do sanktuarium, musicie mi wybaczyć, zrobię to następnym razem e, z prostego powodu. Um, nie miałem czasu na grę tego sanktuarium. E, Rzadki grałem na biegu dopiero w piątek wieczorem, w sobotę epicki, a legendę robiłem w niedzielę o dwudziestej drugiej. E, No i tak wyszło. Cel był taki, żeby w rzadkim być w top tysiąc, w epickim być w top pięć tysięcy i w legendarnym być w top tysiąc, tak żeby zgarnąć po prostu złote tokeny. Jeśli chodzi o rzadki, no poszedł dosyć lekko. To był mój skład. Oczywiście poprawiłem kilka e, mapek. Um, jedną skrzynkę miałem na rzadkim na pierwszej mapie. E, tutaj oczywiście spory potencjał jeszcze do poprawy. Epicki, jak skończyłem, byłem na miejscu sześćset um, i uznałem, dobra, jestem tak blisko, to poprawię. Poprawiłem trzy mapy. Um, tu nie miałem ani jednej skrzyni. A nie, przepraszam, tu miałem trzy skrzynie um, i to był mój skład, także nic specjalnego. To top pięćset jest spokojnie do zrobienia. I w legendarnym e, to jest właściwie pojedynczy przelot. Nie poprawiałem praktycznie nic, nie miałem ani jednej skrzynki. Do poprawy jest mapa e, numer jeden, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tu spokojnie mógłbym znowu mieć top sto, ale e, już mam ten awatar. E, jasne, mógłbym tu pocisnąć po teleskop i pierścienie, ale uznałem, że wolę przyoszczędzić artefakty na inne wydarzenie. I to był mój skład na legendzie. E, dosyć dziwny, ale na gargulcach działa świetnie. Także czekamy na nagrody i przejdziemy do mitycznego tytana. Powinny być już nagrody. Jestem w trochę spokojniejszym miejscu. Ok. I mamy zarzadki, tokeny, flaszki, oczywiście pierścienie. Reszta mnie nie interesuje. Wiadomo, jak tam jakaś mana, zatrzymania czasu, huragany, korzenie wpadają, to spoko, ale wiadomo, że tu chodzi o pierścienie. Epicki. Tu nie pamiętam, jest chyba tabard. Ok, mamy tabard i mamy dużą manę, to jest spoko. Samorodki, które mi się walają, kości, ok, ale wolałbym pasy. No i za legendę tu nie ma artefaktu, tutaj są tylko flaszki i tokeny.
Ale spoko. To był mój cel na to wydarzenie, więc jest spełniony, a nawet jest więcej, bo epicki zrobiłem wyżej niż chciałem. Um, nie trafiłem znowu żadnego gargulca, ale w sumie to mnie trochę nie dziwi, z racji tego, że miałem tylko łącznie pięć, chyba pięć skrzynek, a nie kupuję paczek. Mimo tego, że za darmo to dosyć uczciwa cena, to jednak Zynga za darmo nie chce mi dać nowej postaci. Um, dobra, przechodzimy do mitycznego tytana. Mityczny tytan niedługo się kończy i zrobiłem tylko sześć ataków. Już nie chciało mi się robić więcej. Prawdę mówiąc, trzy pierwsze ataki, te, które są na filmie, starczały, żeby dać mi um, najlepszy jeden procent w sumie ataków. Natomiast z racji tego, że nie ciśniemy na top sto, to też nie chciało mi się robić kolejnych. Nie ma sensu. Nagrody i tak są tu fatalne. Dopóki nie przerobią systemu nagród w tym evencie, to będzie prawie niegrywalny. Wystarczy zrobić dwa razy jeden procent i, i tyle, i odpuścić. Nawet nie chciało mi się z słabszymi drużynami bić, bo po co? Strata czasu. Nagrody i tak badziew. Chociaż może tym razem gra mnie zaskoczy i da mi jakiś artefakt. Przez wszystkie mityczne tytany tylko raz dostałem czterogwiazdkowy artefakt, będąc zawsze e, dwa razy jeden procent, czyli co mityczny tytan, cztery szanse na artefakt. Tych tytanów było pewnie ze dwadzieścia, um, także pewnie więcej nawet. Czyli ze sto szans dostałem raz, a procentowo jest dwa, więc powinienem tym razem dostać. Zobaczymy. Czekamy pięć minut do końca, cztery minuty do końca, a na nagrody pewnie dziewiętnaście minut, więc szybki montaż i widzimy się z nagrodami. Jak to mawia Łukasz Cegiełka, rozpoczynając każdy szyderczy skrót? Ale gówno! To jest cały mój komentarz do tych nagród, dlatego ten event jest totalnie niegrywalny. Nie warto marnować artów.
Przynajmniej nie po to, żeby zrobić pełne ataki, dwanaście ataków na artefaktach. No chyba że ktoś chce cisnąć top jeden, ale tutaj walka sojuszy o top jeden czy top dziesięć to jest tylko kwestia tego, który sojusz ma więcej postaci z suszą wzrostem, czyli kto władował więcej hajsu w postacie. Piękny event, który nic nie mówi o umiejętnościach, a jedynie o tym, a, jakie macie karty. Także super. Czekamy na więcej takich bezsensownych eventów, no chyba że zmieni się meta tytanowa, um, zmienią się nagrody z tego eventu i będzie warto go grać. Trzymajcie się. Do zobaczenia.